No hej wszystkim, tutaj Nesqky, witam was w kolejnym odcinku z Last Epoch na moim kanale i witam was w odcinku cyklowym, w którym będziemy wbijać, moi drodzy, setny level postaci, czyli maksymalny w końcu. Po wielu, wielu, wielu godzinach swoim hammerdinkiem wbiję setny. Troszeczkę to się dłużyło też dlatego, że moja postać nie jest najlepsza. Damage, jeżeli chodzi o moją postać, nie jest najwyższych lotów, ponieważ mój ekwipunek też nie jest najwyższych lotów, prawda? Najpierw się pochwalę, co to w ogóle za postać, zanim wbijemy ten setny i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest Hammerdin, mój Hammerdin tutaj na młotki pod krwawienie, zbudowany głównie pod szybkość ataku i regenerację życia. Staram się tutaj jak najwięcej wbić regeneracji życia, prawda? Na razie nie mam te wszystkie unikaty, które mam, czyli to, ten amulet klepsydra Aurory, prawda? To wszystko fajnie byłoby mieć z legendarnym potencjałem, tak samo jak tę broń. I teraz tak, jeżeli chodzi o skille, no to jak widzicie mam tutaj młotki. Jeżeli chodzi o młotki, no to tutaj w młotku mam wszystko postawione na szybkość ataku, nie na zmaksymalizowanie damage'u, a jednak na właśnie szybkość ataku. Tak samo jeżeli chodzi o pasywki, to na przykład w paladynku mam tutaj zrobione to w ten sposób. Tutaj mam wymaksowany strażnik sanktuarium, bo to też jakby pancerz podbija i tak dalej, więc pancerz też próbuję utrzymywać na dobrym poziomie. 7000 wydaje mi się, że jest git. I cóż ludziska, możemy chyba zaczynać, jeżeli chodzi o wbijanie setnego, legendarnego poziomu. Mój pierwszy setny na cyklu, ponieważ w becie wbijałem, ale na cyklu oni znacznie zmniejszyli expa i ciężej się wbija setny, więc lecimy. Mam nadzieję, że się teraz nie przewrócę. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mam korupcję 300 wbitą. Właśnie przed chwilą ją wbiłem. Nie wiem, mogłem wam pokazać, ale zapomniałem. Pewnie możecie sobie cofnąć, zobaczyć, więc 300 ileś, 302 czy tam ile dopiero wbiłem, więc nie jest to jakaś korupcja najwyższych lotów również. Ale patrząc na to, że moja postać nie jest jeszcze jakoś fenomenalnie ubrana, wydaje mi się, że całkiem dobry wynik. Też jakoś specjalnie zbyt często się nie wywracam. Czasami się wywrócę, nie mówię, że nie, ale nie jest to aż tak częste. Tutaj mam... Teraz robię ten monolit, te echo, w sensie na księgi doświadczenia, więc myślę, że dobijemy, co to jest? Zmniejszenie fizyczne, okej, nie chcę. Więc myślę, że wbijemy sobie na książkach expa ten setny, bardziej niż na mobach, zależy. Zobaczymy, co tu nam na drodze gierka zaproponuje i dajcie koniecznie znać, jak wam idzie, bo chyba za dużo z was nie gra w takim razie Last Epocha, jeżeli oglądacie mnie, bo rzadko kiedy ktoś z was pisze na przykład, czy gracie w ogóle w Last Epocha, jaki macie level i tak dalej, i tak dalej, więc Nie, może jeszcze się zastanawiacie, czy kupić giereczkę. No ja osobiście z całego serduszka polecam. Aktualnie mam ponad tam chyba 450 godzin już wybiło, więc to jest bardzo, ale to bardzo dużo, jak dla mnie. Gdzie jak była premiera, to było 300. Miałem chyba 300 godzin, czyli 150 godzin od premiery już spędziłem w gierce. No to jest bardzo dużo. A tutaj lada moment będzie setny i być może nawet nie na książkach, a tutaj w tym momencie, bo tutaj będziemy mieli kilka fal przeciwników i chyba tutaj wbijemy setny. 99 jeszcze jest, uwaga, uwaga. Czy będzie setny tutaj, czy będzie na książkach? To jest pytanie za 200 punktów. Ale jestem podjarany na maksa, nie? Że wbijam ten setny. W końcu. W końcu. Już troszeczkę męczyłem bułę, jeżeli chodzi o wbijanie tego setnego, bo nie, przyznam, że długo, długo, strasznie długo to trwało. A nie gram topowym buildem, więc no. Paladyn to jest w ogóle nisza, zauważyłem, jeżeli chodzi o Last Epocha i o cykl pierwszy, nie? O cykl 1.0. Zauważyłem, że to jest dosyć spora nisza. A mi się tutaj coś zbagowało, czy co, że nie mogę... A nie, tutaj po prostu chłop uciekł całkowicie gdzieś na nie wiadomo gdzie się musieliśmy poczekać, aż się pojawi z powrotem. I czy on mi da setny, czy mi się tylko wydaje? Nie, on mi nie dał setnego. Ale, moi drodzy, teraz otwórz portal, wbijamy, bierzemy książki i, moi drodzy, wbijamy setny poziom, motherfucker, yeah! Tak więc, o, ale jestem podjarany, co nie? W końcu setny level wbity, ja pierdzielę, o, w końcu, nie? Tutaj mogę wam pokazać moje statystyki, jakbyście byli zainteresowani obroną, Sugusy to niekoniecznie, ale w innych na przykład podkrwawienie, zbudowany hammerdin. Co jeszcze mogę powiedzieć, to że no, obrażenia w czasie też, bo się kombią oczywiście 644, jeżeli chodzi o obrażenia od krwawienia. Szansa na krwawienie to jest 162%, nie jakoś wybitnie dużo, ale też jakoś wybitnie mało. A teraz będę mocno inwestował w regenerację życia, która jest bardzo niska, ale tutaj kilkaset chcę mieć regeneracji życia, ona jest dla mnie bardzo ważna, więc będę w życie na sekundę inwestował praktycznie w każdym itemie, żeby moje życie się tak instant regenerowało, co nie? Więc w ten sposób to mi da bardzo dużo żywotności na tą postać. I tyle, ludziska. Ja się z wami żegnam. Taki luźny odcineczek sobie postanowiłem nagrać, jak wbijam sobie setny poziom. I cóż, ludziska, ja się z wami żegnam, tak więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, dajcie znać, czy gracie w Last Epocha, który macie poziom w tym cyklu. I tyle, nie? Tak więc, a Boże, jak ja się cieszę, że na tym cyklu pykam. I tylko trochę żałuję, że nie gram na solo self-fundzie, jeżeli chodzi o tym odrębnionym trybie solo self-fund. Być może od drugiego cyklu właśnie to się zmieni i będziemy sobie grać nie dość, że hardcore, to jeszcze może solo self-fundzik. Tak więc ludziska, ja się z wami żegnam, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego odcineczka na moim kanale, ludziska. Heos!